Jeden z wielkich amerykańskich historyków przełomu XIX i XX wieku, George Santayana, powiedział, że ci, którzy nie pomną przeszłości, skazani są na to, by ją ponownie przeżyć. Ja myślę, że dzisiaj, kiedy na pustyni łomoczą buty Marsa, e, trudno nie zastanowić się nad rolą, którą historia powinna odgrywać i odgrywa w życiu społeczeństw. I nad tym takim dość już powszechnym zdaniem, że historia jest matką nauk. Otóż e, laureat wyróżnienia Fundacji Towarzystwa, pan redaktor Andrzej Sowa jest tym, który od lat tą historię stara się nam przybliżyć i przekazać tak, żebyśmy z niej mogli jakąś dla nas e, wartość, jakąś przekaz na przyszłość wydobyć. Czyni to poprzez doskonałe audycje radiowe, przez doskonałe książki, a także przez, no właśnie nie wiem jak to powiedzieć, przedstawienia, inscenizacje historyczne, jaką była zeszłoroczna e, konferencja prasowa e, Wincentego Witosa i marszałka Piłsudskiego przeprowadzona w strugach deszczu na rynku Nowego Miasta w Warszawie. Ja myślę, że dla wszystkich nas to jest coś bardzo ważnego, żebyśmy tą historię mogli poznać lepiej i wyciągnąć z niej daleko idące wnioski. Serdecznie gratuluję panu, panie redaktorze.
Szanowni Państwo, jestem w bardzo trudnej sytuacji po tak znakomitych wystąpieniach. Nie wiem, czy powiem coś mądrego. Zapewniam Państwu, Państwa jednak, że w studiu radiowym radzę sobie lepiej. Nawet jeśli moje wystąpienie będzie jak najgorsze, mam nadzieję, że Państwo nie pomyślą, że jurorzy się pomylili. A więc kilka moich uwag. Po pierwsze chciałem bardzo serdecznie podziękować, podziękuję tu wielu osobom, ale zacznę od profesora Łukasza Turskiego, który powiedział o mnie takie rzeczy, o których ja sam bym chyba nie powiedział o sobie. Mógłbym tak westchnąć, szkoda, że moja żona tego nie słyszy, która zawsze mnie krytykuje, nawet za audycje, które, które innym się podobają. Zazdroszczę panu Sławkowi Zagórskiemu, że rodzina tak go chwali.
Gdyby żył mój teść, być może też bym je chwalił, ale nie żyje. No tak się składa, że kiedyś mówił mi wybitny historyk, profesor Władysław Serczyk, że nieważne dla niego są recenzje wybitnych, innych wybitnych uczonych, opinie kolegów, jeśli żonie się podoba, to wszystko w porządku. Być może jakaś audycja spodoba się również mojej żonie. Ale to tak na marginesie, przejdźmy do teraz od spraw rodzinnych do spraw redakcyjnych. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim moim zwierzchnikom, pani dyrektor Krystynie Kępskiej, panu dyrektorowi Robertowi Firmhoferowi i mojej bezpośredniej szefowej Małgosi Kandefer. Dzięki nim ja mogę robić w tym programie co chcę, przygotowywać bardzo wiele audycji i na tematy, które ja sobie sam wybieram. Tak się złożyło, że kilka dni temu minęła okrągła rocznica, dwusetnej, dwusetna rocznica urodzin Aleksandra Wielopolskiego. Chyba nawet Gazeta Wyborcza tej rocznicy nie zauważyła. Ja zauważyłem <clears throat> w godzinnej audycji, audycji i naprawdę słuchacze telefonowali i zgadzali się ze mną. Dziś rano miałem okazję i szczęście wystąpić w moim programie nie w roli pytającego, tylko w roli gościa zaraz po profesorze Hamanie. Bardzo jestem z tego powodu dumny, prawie że bezpośrednio. I moja koleżanka, znakomita koleżanka zapytała mnie się, czy trudno jest popularyzować historię. Otóż powiem, że bardzo łatwo, bardzo prosto. Jest to jedno z najłatwiejszych zajęć. Mam nadzieję, że moi szefowie tego zbyt dosłownie nie wezmą pod uwagę i nie będą płacić mi mniej. Ale skoro ja mam bardzo dużą bibliotekę, nauczyłem się, żeby nie być gorszym, myślę, od pana doktora Zagórskiego, również korzystać z internetu, to jest bardzo proste. Tak proste, że ja pobiłem kilka rekordów. Spokojnie mogę wejść do Księgi Guinnessa. W roku 1990, co prawda był to rok przestępny, 542 audycje. W jednym miesiącu miałem taki miesiąc 58 audycji. W jednym tygodniu 17 audycji i, jednego, i miałem kiedyś taki dzień, piątek, 7 audycji na antenie. To są rekordy, nie wiem, czy to... Myślę, że wejście do Księgi Guinnessa nie jest tak wielkim wyróżnieniem, jak wyróżnienie imienia Hugona Steinhausa, więc nie staram się o to. Poza tym przy audycji, przy realizacja audycji historycznych jest również bardzo prosta, bo współpracują ze mną na szczęście najwybitniejsi polscy historycy. Chciałem bardzo serdecznie podziękować również profesorowi Januszowi Tazbirowi. W zasadzie nigdy mi nie odmawia, nie pyta za ile. Nawet jeśli powiem, że audycja jest na jutro, więc bardzo bym prosił pana profesora, żeby przyjechał dziś wieczorem, to też się zgadza. Mówiąc jeszcze do mnie, co mnie bardzo cieszy, dla pana to zrobię.
Otóż ja czytam książki pana profesora Tazbira, ale często myśli pana profesora trochę kradnę jako własne i nawet w rozmowie z profesorem Tazbirem zadaję pytania i te mądrości od profesora wyczytane przekazuję bezpośrednio profesorowi. Profesor jako dżentelmen nigdy mi nie powiedział, że to są moje myśli, nie pana. Ale może jest tego jakiś zysk, bo jest przekonany, że ja jednak te książki czytam, panie profesorze. Mieć jednego czytelnika to też coś. No i cóż, do, przeczytałem w zaproszeniu, że mam mówić 5 do 7 minut. Jestem niestety gadułą e, radiowym, chociaż profesor chyba Białynicki przebił mnie by zdecydowanie. E, Więc będę się skracał. Chciałem teraz już więcej na zakończenie nic mądrego nie wymyślę, po prostu poza tym, że jestem bardzo wzruszony. Tak się zastanawiam, przyznali mi nagrodę za popularyzację historii przedstawiciele nauk ścisłych. Ciekawe, gdyby chociaż jeden historyk był w tym wśród jurorów, czy tę nagrodę bym otrzymał, czy nie. Poza tym nie wiem, czy historycy wprowadzą jakąś własną nagrodę. Niewykluczone, że będą nagradzać matematyków. No, nauka jest podobno jedna. Nie wiem, czy bardzo Państwa zanudziłem. Zdecydowanie jednak wolę występować w studiu. Tych z Państwa, którzy nie mieli okazji mnie słuchać, zapraszam do słuchania Radia BIS. Jest to wspaniały program, naprawdę. Nie chcę przekonywać tych Państwa, którzy o tym wiedzą, ale tych, którzy nie wiedzą, w ten sposób chciałbym przekonać. I jeszcze raz dziękuję wszystkim Państwu, zwłaszcza jurorom, za to zaszczytne dla mnie wyróżnienie. Dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy bardzo panie redaktorze. Bardzo proszę pana profesora Andrzeja Birulę Białynickiego o to, żeby zechciał powiedzieć parę słów o naszym kolejnym laureacie, panu Pawle Strzeleckim.
Proszę Państwa, nie byle jaki matematyk. To jest naprawdę jeden z najwybitniejszych matematyków tego swojego pokolenia. On w tej chwili jest na stypendium Humboldta i dlatego jego nie ma. Dobra popularyzacja, dobre upowszechnianie matematyki to jest takie upowszechnianie, które nie opisuje tylko tej powierzchni, ale również sięga głębiej. Takie dobre upowszechnianie również wskazuje na to, dlaczego te fakty matematyczne są prawdziwe, a nie tylko mówi o tych faktach. No i żeby sięgnąć głębiej, to naprawdę tą matematykę trzeba dobrze rozumieć, trzeba być bardzo dobrym matematykiem. I właśnie takim bardzo dobrym matematykiem pan Paweł Strzelecki jest.
Jeśli chodzi o jego działalność w zakresie upowszechniania matematyki, to ta działalność jest bardzo wszechstronna. Zacznijmy od jego działalności publicystycznej. Jego działalność publicystyczna to jest 40 artykułów popularno-naukowych, a 40 to jest dużo. 40 artykułów popularno-naukowych to jest bardzo dużo. O tym, że jest on kandydatem, no już, już jest laureatem tej nagrody, to o tym nie decyduje liczba, ale jakość tych prac. Niektóre z tych artykułów były tłumaczone na języki obce. No, może Państwa zadziwi to, że były one tłumaczone na język kataloński. Nawet mógłbym tutaj odczytać oryginalne wersje tytułów tych prac. Druga sfera działalności pana Pawła Strzeleckiego to jest działalność w telewizji. Otóż począwszy od roku 93 razem z panią Małgorzatą Uberną pan Paweł Strzelecki opracował 100, powtarzam 100 audycji telewizyjnych. Co prawda krótkich, ale 100. Dziękuję bardzo.
Ja oczywiście tylko w zastępstwie, ale czuję się trochę upoważniona, ponieważ syn wczoraj wieczorem zadzwonił i prosił, żeby przekazać od niego przede wszystkim podziękowania dla jury. I także kilka słów. Tu się zdarzyła rzecz bardzo dziwna, bo profesor Birula Białynicki właściwie powiedział to, co syn prosił, żeby powiedzieć o nim. <laughs> To są takie trochę dziwne może słowa. Powiedział, że czuje się przede wszystkim człowiekiem, potem się czuje matematykiem i właściwie nie czuje się popularyzatorem, ponieważ opowiadanie o matematyce to jest coś, co jest i niezbywalną częścią jego zawodu i co ja myślę, że on po prostu bardzo kocha. I właściwie to jest wszystko, co chciałam powiedzieć. Dziękuję.
Z łatwością można wymienić nazwiska znakomitych archeologów łączących osiągnięcia badawcze z popularyzatorską pasją. Pozostając w obszarze archeologii śródziemnomorskiej, wystarczy wspomnieć profesora Kazimierza Michałowskiego, który tworzył zręby polskiej nubiologii. Do tych szczytnych tradycji nawiązuje bezpośrednio pan dr Bogdan Żurawski, kierujący od kilku lat z wielkim powodzeniem pracami polskiej połączonej ekspedycji archeologicznej do Doliny Nilu Środkowego. To jest oficjalny tytuł, ale jeszcze niepełny, nie będę Państwa dalej męczył, bo dłuższy jest jeszcze, prawda, tejże właśnie ekspedycji.
Spektakularne odkrycia naukowe tej jednej z najważniejszych e, misji archeologicznych prowadzącej pracę w mało dotychczas poznanym zakątku Doliny Nilu przyniosły zasłużone uznanie wśród specjalistów, e, uznanie dla, za inicjatywę, za dokonania, które sławią imię polskich badaczy. E, Podkreślają owi specjaliści, że właśnie te badania pozwoliły na rewizję wielu poglądów dotyczących tych historii, religii, kultury materialnej Królestwa Kusz oraz chrześcijaństwa w północno-wschodniej Afryce. O tym mówią specjaliści, ale szerokie upowszechnienie wyników i znaczenia tego programu badawczego jest już przede wszystkim zasługą pana doktora Żurawskiego. Mamy tu do czynienia, w moim przekonaniu, z oryginalną koncepcją popularyzacji z pierwszej ręki. I to niemal na żywo. A rzecz dotyczy dziedziny tak i tak zamierzchłych dziejów. Popularyzacji niemal na żywo chciałoby się powiedzieć wprost gorącej, tak jak piaski pustyni, skrywające tajemnice minionych epok. Głównym instrumentem przekazu treści poznawczych e, są specjalnie przygotowywane wystawy, które stwarzają szansę prezentacji autentycznych zabytków, co w sposób decydujący wzmacnia możliwość atrakcyjnego przedstawienia całej specyfiki badań archeologicznych oraz ich swoistej romantyki. To jest właśnie główne medium, którym posługuje się pan doktor Żurawski, przekazując wiedzę o badaniach archeologicznych z tego rejonu. Pojawia się tutaj cienki moment, jak atrakcyjnie przedstawić wyniki badań dość złożonych, by nie popaść w tę e, nutkę taniej sensacyjki. Ten znakomity e, środek pan doktor Żurawski w swoich realizacjach wystawienniczych odnalazł. Doskonałym przykładem są tu chociażby głośne ekspozycje, których tytuły wymienię, W górę Nilu, W głąb czasu, Nubia z lotu ptaka, czy też Banganarti 2002, tu w Muzeum Narodowym w Warszawie wielu z Państwa zapewne oglądało. Podkreślając popularyzatorskie zasługi doktora Żurawskiego w tej dziedzinie należy wskazać, iż wspomniane prezentacje wystawiennicze są w istocie indywidualnym, osobistym dorobkiem laureata. Okolicznością sprzyjającą są tu wszechstronne talenta doktora Żurawskiego, który łączy rzetelność badacza z umiejętnościami popularnonaukowego przekazu treści poznawczych, Ale równocześnie znakomitego fotografika, aranżera i wykonawcy oprawy plastycznej wszystkich wystaw. Mamy zatem tu do czynienia z nader rzadką sytuacją, kiedy całość ekspozycji, począwszy od pomysłu, opracowania scenariusza i realizacji wystawienniczej, kreowana jest przez tego samego autora. Jeśli do tego dodać bardzo aktywną działalność upowszechnieniową doktora Żurawskiego w innych mediach, liczne audycje radiowe, telewizyjne, ja już nie będę prowadził tutaj wywiadu, nie będę przytaczał danych liczbowych, a tym bardziej wywodów, bo bym się co do znaczenia owych liczb, bo bym się zaplątał. I bardzo aktywna działalność. I śmiało po, można powiedzieć zatem, że mamy tu do czynienia z autentyczną pasją popularyzatorską w najlepszym stylu. Pasją tożsamą z dociekliwością badacza, co trzeba bardzo mocno podkreślić, który przekazuje nam wyniki właśnie z pierwszej ręki, raz jeszcze powtórzę, badacza, który chce wiedzieć, by poznać naukową prawdę, ale także opowiedzieć wszystkim, którzy chcą wiedzieć. Gratuluję serdecznie.
Poraziła mnie wieść o przyznaniu mi tego zaszczytnego wyróżnienia. Zastanowiłem się, skąd się to u mnie wzięło. Ta, jak to bardzo pięknie powiedział profesor Jakubowski, pasja do upowszechniania, do popularyzacji. I po długim bardzo namyśle stwierdziłem, że zawdzięczam ją trzem osobom. Po pierwsze, wspomnianemu tutaj profesorowi Kazimierzowi Michałowskiemu, ojcowi założycielowi polskiej nubiologii, naszemu mistrzowi, któremu każdy archeolog coś zawdzięcza. Ja zawdzięczam mu przekonanie o tym, że popularyzacja, a mówiąc ładniej upowszechnianie, jest drugim, jak powtarzał profesor, obowiązkiem każdego badacza. Profesor był pierwszym promotorem mojego doktoratu do samej śmierci. Drugą osobą, której zawdzięczam tą nagrodę, jest przede wszystkim chyba również i mój drugi promotor, który doprowadził mój doktorat do szczęśliwego zakończenia, kierownik zakładu, w którym mam zaszczyt i przyjemność pracować, profesor Myśliwiec. Bez jego no, tożsamych, jak mi się wydaje, poglądów na temat upowszechniania nauki z moimi i z profesora Michałowskiego, nie byłoby możliwe zorganizowanie choćby tylko 11 wystaw w kraju i za granicą w ciągu trzech lat i to głównie w godzinach pracy.
Trzecią osobą, tą chyba pierwszą i tym impulsem inicjującym był również wielki archeolog, największy szczęściarz w historii archeologii, Howard Carter. I to od lektury jego odkrycia grobu Tutenchamona lat temu dwadzieścia wszystko się zaczęło. Howard Carter, który najbardziej kontrowersyjna postać w dziejach egiptologii, który ze względu na swoją taką niesłychaną pazerność, żarłoczność archeologiczną i wstrzemięźliwość, ociężałość, jeśli chodzi o publikacje, pewne niedostatki metodologiczne, zamyka romantyczny rozdział historii archeologii uprawianej przez dżentelmenów w korkowych hełmach i w sztylpach do konnej jazdy, ale również otwiera on zupełnie nowy rozdział w archeologii ze względu na swoje niesłychanie nowoczesne poglądy na temat roli archeologa i archeologii. Paradoksalnie by się wydawało, iż autor największego w sensie wartości materialnej obiektów, odkrycia archeologicznego w dziejach archeologii, uważał, że to nie wartość przedmiotów stanowi o wartości i wielkości odkrycia, ale ich pojemność informacyjna. Carter, który właściwie nie napisał samodzielnie żadnej książki, który edukację zakończył na czwartej klasie szkoły elementarnej na głuchej angielskiej prowincji, był wielkim samoukiem i twórcą właściwie koncepcji, do której archeologia wróciła w latach pięćdziesiątych. Otóż kim był archeolog dla Cartera? Archeolog pisał z pewną egzaltacją we wstępie do odkrycia grobu Tutenchamona, jest czymś w rodzaju kapłana. Kapłana, który pośredniczy, przekazuje wartości czasu świętego, czasu sakralnego, czasu przeszłego do współczesności, do teraźniejszości. Pisał, iż archeolog jest egzekutorem testamentu. Oto przeszłość daje mu do ręki pewien legat. Powinien dołożyć wszelkich starań, aby go odczytać, właściwie zinterpretować i przede wszystkim przekazać spadkobiercom, czyli społeczeństwu. Przekazać wiedzę o człowieku zapisaną przez człowieka drugiemu, czyli wystąpić jako pośrednik między czasem przeszłym a czasem teraźniejszym. Przyznam się, że trudno było marzyć, iż można naśladować Howarda Cartera. Jego odkrycia po prostu są niemożliwe. Wszelako usiłowałem naśladować go w tej drugiej jego działalności w sferze popularyzacji.
E, Dobrzy bogowie urodzajów przekazali mi pewien legat do odczytania w Banganarti nad Nilem między trzecią a czwartą kataraktą. Stosując wpojone mi zasady y, przez moich mistrzów, starałem się uczynić to, jak mogłem najlepiej. Oczywiście 11 wystaw, kilkadziesiąt artykułów popularno-naukowych, wystąpień na kongresach i artykułów naukowych to nie wszystko. Jako laureat nagrody Steinhausa musiałem zrobić coś więcej. I z pomocą sponsora, nie za pieniądze budżetowe, udało mi się zacząć budowę rzeczy niebywałej, mianowicie budowy muzeum. Otóż w Banganarti nad Nilem powstaje muzeum. Kończyliśmy w tej chwili jedną trzecią już wszystkich prac. Za trzy lata wszystko będzie gotowe. W tym muzeum znajdą się również cztery z wystaw, cztery z jedenastu wystaw, które do tej pory przygotowałem. Mówię o wystawach w Moskwie, w Berlinie i w Helsinkach. Bardzo wszystkich Państwa serdecznie zapraszam do Banganarti nad Nilem w połowie drogi między trzecią a czwartą kataraktą na prawym brzegu. Dziękuję bardzo.